Dobra, siemano, witam was w odcinku z gierki, już odpalam gierkę. Ale jeszcze zmienię sobie skina. Agent Jones. Można mieć nawet takiego Jonesiego. Po 15 skokach, po 23, po 31 skokach, po 42 i po 88 było. Widzowie. I to jest PogChamp. Ten sezon wydaje mi się PogChamp. Już teraz sprawdzimy, bo już mapę mniej więcej znamy. Event w ogóle był krótki, szybki, bardzo efektowny i niesamowicie interaktywny. Jaka tekstura mapy jest kozacka. A co jest tutaj? Nie gada. Znowu zmienili teksturę znacznika. No zobaczcie. No nie wiem, czy się do tego przyzwyczaję, do tej tekstury znacznika. Nie wiem, gdzie polecieć. Może tutaj, ale przynajmniej jest wolna pompa na piszczącą. Ale na środku jest też miejscówka w końcu. Jest rzeka, jest woda i w ogóle wszystko, a nie tak jak to było wcześniej. I punkt zerowy zamknięty. Czyli dalej punkt zerowy zostaje na mapie. Dalej mamy punkt zerowy na mapie. Widzowie, to jest to. Mamy punkt zerowy dalej na mapie. I mamy tutaj po prostu bardzo dużo lasów. Wszyscy oczywiście latają na słony. Latają na tiltedy. Chociaż to już chyba nie są tiltedy, nie wiem, co to jest za miejscówka. Jakiś łuk. Piszcząca puszcza. Co to jest? Ekwipunek wygląda inaczej. No to... Czy my w tym sezonie mamy same stare bronie? Znaczy nowe bronie?
Coś tam było, ale nie wiem co. A ciekawe, czy powróciły mityczne miejscówki. Ja tylko tego chcę, żeby były mityczne miejscówki. Tylko tyle wymagam od sezonu. W ogóle teraz wszystko wygląda inaczej. Wszystkie tekstury. No dobra, mi się bardziej podobały stare tekstury wszystkiego. Tworzenie. Jest wolna pompa. Widzowie, ale jest jakieś tworzenie też. Ja, bo z tego co wiem, to... Dlaczego tutaj jakiś wilk chodzi? Dostałem z niego kości i mięso. Są NPC-ty, ale chyba nowe. Na piszczącej nie było do tej pory NPC-ów. I oby nie było IO Guardów. Kim ty jesteś? Chwila. Mam kolejne zwierzęce kości. Wilk! Ale że on mi pomógł? Ktoś tutaj jest, ej! Dlaczego ty mnie bijesz, wilku? Mam nadzieję, że ciebie nie ma wszędzie. Co jest? To jest wolna pompa? Jest w ogóle nowa pompa, prowizoryczna strzelba. Nie, to jest... Aha, czyli potrzebuję jakichś takich kółek, żeby mieć wolną pompę. Mam nadzieję, że można w inny sposób. Prowizoryczny rewolwer. Mam nadzieję, że można pozyskać pompę wolną w każdy sposób, a nie, że tylko w taki. No ale dobra, na razie nie ma żadnej, przynajmniej mi się tak wydaje, mitycznej miejscówki, chyba. Więc to trochę szkoda, że nie ma mitycznych miejscówek, no ale spoci. Tak mi się wyda. Okej, nie mam pytań.
I teraz się pojawiają się IO Guard. W ogóle teraz za samo rozmawianie z NPC-tami dostaje się rzeczy. A nie wiem, ile to mięso daje. Jest... Powiem wam, że ja tego nie rozumiem. Powiem wam, że ja tego nie rozumiem. Dobra, pójdźmy sobie na środek obczaić, co tam się na tym evencie stało. A! Nie, a! Ja nie chcę umierać. Nie, A, B, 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 B. B, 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 B. To jest prawdziwy nowy sezon. Dobra. Mam jeszcze jakieś misje z polowaniem na zwierzęta. O, tutaj jeszcze skin ze starego karnetu. Ale oby były mityczne miejscówki, no ale to trochę słabo, jeżeli tylko takie bronie występują prowizoryczne. Ale mam nadzieję, że normalnie będą też występować inne rzeczy. Ale ja nie wiem dokładnie, tak całkowicie dokładnie to ja nie wiem, co się wydarzyło. Więc odpalam kolejną gierkę. To jeszcze popatrzcie. Z ekranu wczytywania mamy ślady przeszłości. Więc w ogóle... O! Jest przynajmniej pistolet maszynowy. To jest chyba jedyna broń, która nie jest prowizoryczna. Co to jest? Prowizoryczny pistolet maszynowy. A co chodzi z tymi prowizorycznymi? Jak zdobyć to, czym się ulepsza wolną pompę? Halo! I jest karkołomne kino? Jest karkołomne. Powiem wam, że jest dobrze. Jest dobrze. Lecę tutaj. Czy to jest Farma Furii? Ostatni raz Farmę Furii zobaczyliśmy w końcówce, znaczy na początku sezonu 4. Czy to jest... Jest mur z Koloseum.
Ale czy jest sama farma furii? To nie wiem. Okej, nie mogę się ruszać. Fajnie, czy mi teraz wypieprzy ping 1000? Jestem z... No nie, to jest kolejny prowizoryczny sprzęt. Halo, ja chcę dobre sprzęty, nie? Nie, wszystko jest prowizoryczne. Czy wy to widzicie? Wolna pompa. Jak ja tęskniłem za tym. Aha. Oto zginąłem. Kolosalny kwartał. A to ile jest nowych miejscówek? Raz, dwa, trzy. Są trzy nowe miejscówki i nowy biom. Pustynia zniknęła. Bo popatrzcie, to jeżeli chodzi o ten nowy biom, nie wiem, jak nazwać ten biom. Właśnie on jest taki, że nie jest takim jakby troszeczkę okrągiem, tak jak było z pustynią, tylko on jest rozprowadzony po prawie całej mapie, ale zajmuje tyle terenu co pustynia, rozumiecie? To jest inaczej umiejscowiony i to jest fajne. Że na każdej miejscówce coś się zmieniło. Bo na przykład pustynia była w takim okręgu, a tutaj jest trochę inaczej. Tyle samo terenu zajmuje, ale jest bardziej rozprowadzony ten teren. Co chyba, to chyba dobrze. Pierwotny pistolet. To mocno bije! Tylko to jest taki jakby auk. Flint powrócił, bo wiedziałem, chłop mi zabrał Flinta. Dlaczego się zrobiło ciemno? W ogóle teraz mapa wygląda, jakby było ciemno. Bo to sezon mapa wygląda inaczej. I chyba z tego, co mi się wydaje, to tylko ja chyba widzę, zwracam na to uwagę. Więc chyba Kevin nie powrócił, ale wiecie, nie powrócił Kevin, no. Co mam powiedzieć? Dobra. Na razie nie lecę na ten punkt zerowy, tylko zerknę.
Na razie lecę na słonę. I teraz wszyscy, którzy zdziwieni po evencie, próbują się wespnąć, spiąć na punkt zerowy. To jest ten budynek z Tilted. Ej, to mi się wiele bardziej podoba niż Tilted. Tilted to było takie dla spoceńców. Dobra, przynajmniej odcinek nie będzie taki długi. Co z tego, że większość odcinka to nie jest gra sama, tylko to jest po prostu umieranie szybkie. Sezon mi się wydaje pokczam. Mamy dwie nowe miejscówki. Kolosalny kwartał i kościane krańce. A ciekawe, co jest po środku. Zastanawiam się. Więc jeszcze sprawdzimy, no w sumie to jest tam niby ten punkt zerowy zamknięty, ale w ogóle czy ten punkt zerowy jest ustabilizowany, to mnie zastanawia. Czy punkt zerowy jest ustabilizowany? Dobra, gościu. Za ile bije kilof? Czy za więcej, czy za mniej? Dobra, za 20. Już się bałem, że zmieni i że bije na przykład po 10 albo nie wiem, po 100 albo coś. W ogóle jak teraz wygląda mapa, jest pełno takich drzew. O, jak się patrzy pod wodę, to jest chyba jaśniej. Ale no powiem wam, że to jest pokczam. I to... Ale w ogóle wyobraźcie sobie, że GUI się zmieniło. I ogólnie wygląd wszystkiego. GUI się strasznie zmieniło i mamy jakiś nowy system z tworzeniem czegoś. Nie wiem, czy to jest Minecraft, że musimy coś stworzyć. Ale nie wiem, czy mi się podoba, nie wiem, czy w sumie czy mi się podoba ten system, bo to jest niby Fortnite. Tutaj jak coś skraftujesz, to nie będziesz mieć tego na zawsze, dopóki tego nie stracisz. No tylko do końca gry, więc nie wiem, czy to jest dobry system, ale no zobaczymy jeszcze. I to w ogóle ile to ma tyrolek. Chcę wylądować gdzieś w spokojne miejsce. Halo. Mogę wylądować gdzieś w Iglica. Wolna pompa. S. I co, spoceńcu? Nie masz wolnej pompy?
Leży. Jeszcze łuk mi dał. W ogóle na zwiastunie widziałem, że tym łukiem można się przyciągać. Jest jakiś... Chyba boss. Czy to jest boss, czy nie? To jest boss! To jest OP! Ten boss jest OP! Jest boss! Widzowie! Bossa mamy! To jest cel życiowy, żeby był boss. Mam nadzieję, że na kolosalnym kwartale też jest boss. Mamy bossa! Mamy miejscówkę z bossem. W ogóle teraz tak się to GUI zmieniło. Jest prowizoryczny karabin. On przypomina mi takiego bursta ze starego sezonu. Starych sezonów, nie ze starych sezonów. Ale powiem wam, że fajnie jest, jak płyną rzeki przez środek mapy. Tak, jak ta główna część mapy jest ogrodzona rzekami. Jest taki fajny klimacik. Mega mi się podoba ten sezon. Na poprzednim się tak trochę zawiodłem, ale ten mi się podoba. Tym bardziej, że mamy w końcu jakiegoś bossa. I to nie jakiegoś mando, który idzie nie wiadomo gdzie, sobie chodzi po mapie i wszystko ma gdzieś. Nie ma nawet swojej miejscówki, chociaż to się zmieniło pod koniec sezonu poprzedniego. Już można mówić o piątym sezonie poprzedni sezon i to jest fajne, chyba. Mi się strasznie tamten sezon nie podobał, ale ten pokrzam. Dobra, muszę się uleczyć. Ale jest tyle zmian. No już wiem, nad czym pracowali cały sezon. Dobra, shockwave'y zostały, tak jak to jest trzeci sezon ze shockwave'ami. Dobrze, one mają być do końca rozdziału. Bo są dobrze zbalansowane. Tylko mnie dalej odrobinę boli, że nie ma grapplera. No, trudno. Już może go nie być do końca rozdziału. Czekałem, że może w piątym sezonie może być, nie było. Teraz też pewnie nie ma, chociaż może być grappler. Ja mam nadzieję. Jest NPC, czyli są NPC i bossy. Chyba. No bo... Nie no. A może to był właśnie wkurzony NPC, bo ktoś walnął. Nie, bardziej mi się wydaje, że to boss. Nie uciekaj mi, NPC-cie.
Kupię od ciebie kości. Ej, one się zapisują z gierkę na gierkę? Nie. Gościu, bo ja nie jestem w formie. Ja się jestem podjarany nowym sezonem i ja w formie nie jestem. Kto cię walnął teraz bardziej? Ja pierdzielę, chcę mu schody postawić. Dobra, więc to chyba na tyle z nowego sezonu. Ja byłem Kajtek, to nowy sezon. Nała.